Państwa firma obsługuje 50 banków na całym świecie. No i teraz rodzi się pytanie, przecież te banki konkurują ze sobą, a państwo im proponują różnego rodzaju rozwiązania. Czy więc nie ma tu sprzeczności?
Nie ma tu sprzeczności, dlatego że my do każdego klienta podchodzimy indywidualnie. Każdy bank ma inną strategię cyfrową. Targetuje inny profil użytkownika, ma inne informacje w ogóle o użytkowniku. Czyli z jednej strony mówimy o tym, że okej, rynek jest bardzo szeroki. Mamy użytkowników, których możemy sklasyfikować wobec kryteriów wiekowych, majątkowych. Bardzo różne mamy to parametry, którymi możemy klasyfikować użytkowników. I teoretycznie moglibyśmy wychodzić z takiego założenia, że banki konkurują o tego samego użytkownika. Pewnie częściowo prawda, bo nawet w Polsce wiemy, że 95% użytkowników jest wiernym bankowi pierwszego wyboru. Oni oczywiście posiadają kilka różnych aplikacji bankowych, jednak żeby trochę się dywersyfikować, ciekawsze produkty brać od jednego banku, inne produkty od innego banku, jednak mają też bank pierwszego wyboru. I każdy z tych banków próbuje się w jakiś sposób wyróżnić, zaadresować potrzeby użytkownika. Różne są też dane, które banki mają o użytkowniku, więc w różny sposób je wykorzystują. My jako partner banków lubimy się określać jako firma, która towarzyszy bankom w ich rozwoju. Dlatego, że przede wszystkim bazując na strategii cyfrowej banku, bazując na specyfice użytkownika, do którego celują swoje usługi banki, pomagamy bankom doradzać, ale też przygotować infrastrukturę. My jesteśmy firmą, która wykorzystując nasze międzynarodowe doświadczenie, bo oprócz tego, że współpracujemy z ponad 50 klientami na całym świecie, globalnymi bankami, to pracujemy też na 20 rynkach. I w bardzo wielu przypadkach te nasze inspiracje wynikają z naszego międzynarodowego doświadczenia. Jesteśmy w stanie klientom podpowiadać pewne rozwiązania, które mogą być albo aplikowalne do sporej liczby z nich, ale też wyróżniać ich konkurencyjnie, bo każdy bank jednak na samym końcu powinien zbudować tą unikalną wartość, którą przekona użytkownika do siebie.
Ale rozumiem, że takim decydującym kryterium, które wskazuje, jakie rozwiązania należy przyjąć dla danego banku, to jest to, w jakim kraju się działa, jaki jest kontekst kulturowy, tak? To jest najważniejsze. Czy może są inne czynniki?
Super ciekawe pytanie. To jest bardzo wiele czynników tak naprawdę. Specyfika geograficzna jest istotna. Specyfika regulacyjna jest istotna. Specyfika grupy użytkowników jest istotna. Preferencja użytkowników jest istotne. I to przede wszystkim, na co się fokusujemy. Czy fokusujemy się na bardzo szeroką, szeroką grupę użytkowników, czy fokusujemy się na przykład na klientów niszowych? Pewną grupę użytkowników. Mamy teraz na przykład bardzo dużo dyskusji, nawet dzisiaj podczas panelu na konferencji, czy mamy grupy wykluczone cyfrowo? Jedną z takich grup wykluczonych cyfrowo na pewno są osoby starsze, które cały czas jeszcze nie mają produktu zaadresującego ich tak naprawdę świadomość cyfrową. Może to powinna być inna obsługa w bankach, może to powinna być jakaś inna aplikacja, może to powinien być jakiś dedykowany doradca. Tych punktów styku z użytkownikiem jest bardzo wiele i tych Determinantów tego, w jaki sposób bank podchodzi do grupy użytkowników, też jest bardzo wiele. I to, co jest istotne, to jest wyłapanie przede wszystkim przez bank danych o użytkowniku, czyli to, co już wiemy i w odpowiedni sposób zaadresowanie usługi, którą oferujemy użytkownikowi.
No, skoro pani mówi o danych, to czy widzi pani tutaj jakieś istotne różnice między bankami, które działają w Stanach Zjednoczonych, w Azji, a Unią Europejską?
Bardzo wiele rzeczywiście różnic widzę i to nasze międzynarodowe doświadczenie pozwala na wychwycenie tych różnic, które w większości wynikają chyba jednak z poziomu adaptacji usług. Bo jak patrzymy nawet na rynek azjatycki, bardzo duża penetracja przede wszystkim usług mobilnych. Czyli jak myślimy o rynkach typu Chiny, typu Malezja, typu Wietnam, tam statystycznie ponad 2 urządzenia mobilne przypadają na użytkownika. To znaczy, że ten użytkownik od samego początku jest bardzo mocno sfokusowany na wszystkie usługi, które dzieją się w aplikacjach mobilnych. Te aplikacje mobilne towarzyszą użytkownikowi wszędzie. W Polsce jesteśmy bardzo dojrzali już cyfrowo. Porównując na przykład nasz rynek do rynku rumuńskiego czy rynku węgierskiego, rynków też, na których pracujemy, to widzimy, że to są rynki, które bardzo często inspirują się Polską. Czyli one patrzą na poziom zaawansowania usług bankowych w Polsce, patrzą na to, jakiego rodzaju propozycje wartości polskie banki oferują, widzą konieczność modernizacji, bo żyją w otoczeniu tych digital challengerów, czyli cyfrowych banków, które bardzo mocno zwiększają pokrycie rynku, na przykład Revolut. Revolut w Rumunii ma 4 miliony użytkowników. I obserwując ten...
W Polsce też 4 miliony.
W Polsce też, ale trzeba pamiętać o tym, że przede wszystkim w momencie, kiedy Revolut wkraczał do Polski, a miałam przyjemność uczestniczyć w tym rozwoju Revoluta w Polsce, to Revolut był takim benchmarkiem dla polskich banków, żeby pomyśleć o bardziej atrakcyjnej propozycji kursów walutowych, żeby ta aplikacja była bardziej korzystna dla użytkownika, bardziej user-friendly. To samo dzieje się teraz w Rumunii.
Czyli potrzebny był taki zewnętrzny czynnik, który <laughs> pobudził.
Potrzebny był zewnętrzny czynnik. To jest bardzo ciekawe. Revolut właśnie w Rumunii obecnie jest takim triggerem innowacji, sprawiającym, że banki czują tak naprawdę tą konkurencję użytkownika, czują konieczność modernizacji systemów, czują konieczność modernizacji aplikacji, czują konieczność wychodzenia z inną propozycją wartości i pozyskiwania większej ilości danych o użytkowniku, a nie da się tego zrobić bez modernizacji systemów.
No ale pytając się o porównanie Unii Europejskiej z pozostałymi rynkami, no miałem na myśli w kontekście danych osobowych regulacje, które obowiązują w Unii Europejskiej. Jak rozumiem, one utrudniają chyba prowadzenie działalności bankowej.
To zależy od punktu widzenia. Inaczej. Regulacje są potrzebne. Dlaczego? Chcąc wychodzić do użytkowników z bardzo innowacyjnymi produktami, z oferowaniem spersonalizowanych produktów, tak zwaną hiperpersonalizacją, musimy mierzyć się z tym, że są to też produkty, które ocierają się bardzo mocno o wykorzystywanie danych użytkowników, właściwie bazują na tym, więc ocierają się o prywatność użytkownika, o konieczność pozyskiwania odpowiednich zgód, o Niedyskryminowanie użytkownika. I teraz w bankach nie wystarczy już tylko polityka prywatności. Budując produkty mobilne, aplikacje, musimy myśleć o AI Akcie, o DORze, o nadchodzących regulacjach w postaci PSD3.
A na innych rynkach nie muszą o tym myśleć banki.
Proszę?
A na innych rynkach banki o tym nie muszą myśleć.
Na razie. Na razie, bo to jest trochę takie pytanie, <laughs> bardzo tricky pytanie. To jest trochę takie pytanie, czemu mają służyć regulacje? Czy regulacje mają służyć de facto wypracowaniu rozwiązań, które są w efekcie końcowym bezpieczne dla użytkownika, a widzimy już coraz więcej przypadków cyberataków na infrastrukturę bankowe. Widzimy coraz więcej działań firm zewnętrznych, które próbują wymusić na przykład dane użytkowników. Więc regulacje są na pewno wyzwaniem, ale z drugiej strony żyjemy w takim środowisku, w którym chcielibyśmy, żeby użytkownik bankował więcej, wykonywał więcej transakcji. Jak moglibyśmy go zachęcić inaczej niż mówiąc, nasza infrastruktura bankowa jest bezpieczna dla ciebie?
No to się muszę z panią zgodzić. Teraz pytanie takie. Biorąc pod uwagę doświadczenia państwa z innych rynków, to jakie rozwiązania zdaniem pani polskie banki powinny w naszym kraju wdrożyć?
To jest bardzo ciekawe pytanie, bardzo szerokie. Dlaczego? Z jednej strony rozmawialiśmy dzisiaj o tym, że polskie banki są innowacyjne, czyli podążają w kierunku coraz większej wiedzy o użytkowniku. Inwestują w zarządzanie danymi, inwestują w struktury pozwalające im zmapowanie tych punktów styku z użytkownikiem i wykorzystanie danych. Inwestują w strategie cyfrowe, inwestują w bezpieczeństwo, inwestują w rozbudowę aplikacji, inwestują w zwiększenie możliwości wydajności systemów. To, co de facto jest wyzwaniem obecnie banków, to zbudowanie na tyle unikalnej propozycji wartości, żeby były w stanie przekonać użytkownika do swoich usług, żeby ten użytkownik był bardziej lojalny. Ja od dłuższego czasu na rynku polskim obserwuję bardzo ciekawą taką tendencję, czyli oferowanie usług finansowych w podmiotach niefinansowych. Czyli mamy sobie Allegro, mamy sobie InPost i usługę InPost Pay. W Allegro widzimy coraz bardziej dynamicznie rosnący trend rozwiązań Buy Now Pay Later, finansowania merchantów, czyli wplatania w firmy, które zajmują się do zasady usługami niebankowymi, usług finansowych, które coraz szersze grono użytkowników pozyskują. I teraz co powinny banki zainwestować? To jest trochę takie myślenie, którym już idzie PKO BP. Czyli wyjście poza infrastrukturę bankową, żeby szukać kontekstu transakcyjnego z użytkownikiem, żeby zacząć oferować te usługi finansowe, które użytkownik potrzebuje w kontekście zakupowym na przykład. Trochę taka infrastruktura jako usługa, a z drugiej strony dyskutowaliśmy od wielu lat na polskim rynku o tym, czy big techy, marketplace'y będą odbierać użytkowników bankom. Banki zawsze będą istniały, ale czy ich udział w rynku pozostanie ten sam? Czy na przykład pewnego dnia InPost wprowadzi konta bankowe? Czy na przykład pewnego dnia Allegro będzie bardziej efektywne w dostarczaniu finansowania merchantom niż polskie banki?
No tak, czyli po prostu Usługi bankowe przeniosą się do innych firm, które w tym momencie nie są firmami bankowymi.
I to jest też bardzo dobry przykład z rynków azjatyckich, bo widzimy na przykład takie firmy jak Grab, czyli firma, która oryginalnie wyrosła z usług transportowych, dostarczająca obecnie bardzo dynamicznie usługi finansowania, ubezpieczeń, w bardzo szerokim znaczeniu, fundusze inwestycyjne. To wszystko jest pewnie kolejny etap rozwoju rynku polskiego, ale myślę, że też taki pierwiastek, czy taki też trend, który warto byłoby obserwować, bo jednak użytkownik nie pozostaje tylko i wyłącznie w aplikacji bankowej. W bankach obecnie widzimy dwa trendy. Z jednej strony trend, w którym idzie PKO BP, czyli szukania klientów poza infrastrukturą bankową, z drugiej strony budowania marketplace'ów. Widzimy marketplace mBanku, widzimy marketplace Velobanku. To jest też ciekawy trend, na ile użytkownik rzeczywiście będzie za jakiś czas kojarzył bank z usługami komercyjnymi.
Ja się tutaj zaczynam martwić o Komisję Nadzoru Finansowego, jak się ona w tym wszystkim połapie. Co jest bankiem, co już nie jest bankiem, a co jeszcze nie jest bankiem.
<laughs> Myślę, że rzeczywiście trudne czasy przed Komisją Nadzoru Finansowego, ale z drugiej strony są też bardzo mocno obwarowane regulacje w tym obszarze. Pamiętam, że jak wprowadzaliśmy na rynek polski Aion Bank i Vodeno, miałam przyjemność uczestniczyć w rynkowym debiucie i kilkuletniej obecności na rynku tych podmiotów. Było bardzo dużo dyskusji wokół tak zwanego banking as a service, czyli na jakich zasadach bank może dawać swoją infrastrukturę niebankowym podmiotom i co to oznacza, kto ponosi odpowiedzialność, kto jest właścicielem użytkownika. Bardzo jasno było to wyjaśnione przez KNF, czyli właścicielem użytkownika jest bank. Po prostu. Firma, która jest outsourcerem, jest tylko pośrednikiem w świadczeniu pewnych usług. Więc myślę, że mimo rosnącej kompleksowości, gdzieś tutaj bardzo jasno też KNF jest w stanie zaadresować pewne granice.
IT at Bank 2024. Najważniejsze wydarzenie technologiczne sektora bankowego w Polsce.